Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz i dzisiaj zrobimy sobie pop filtr do naszego mikrofonu. Tutaj po lewej stronie macie wypisane potrzebne rzeczy, które musicie sobie zakupić, ewentualnie poprosić kogoś, żeby wręczył Wam je w prezencie. No i pod spodem macie kolejność działania. Jeżeli nie chce Wam się oglądać filmiku, to tutaj możecie sobie zapauzować i wszystko zrobić. Ewentualnie możecie sobie obejrzeć, jak ja będę to robił. Co prawda będę robił jakieś tam cięcia, żeby nie pokazywać wszystkiego po kolei, bo to by trwało pewnie trochę długo, ale myślę, że jakoś tam sobie poradzimy. Ok, pierwszą rzeczą, którą musimy sobie kupić, jest niezbędna, jest właśnie taki oto tamborek. Mój jest drewniany, może być plastikowy, może być jakiś metalowy, nie wiem czy w ogóle są, ale pewnie są. To jest taki przyrząd do haftowania. On jest bardzo fajny, ponieważ on służy do naciągania materiału. I tutaj właśnie będziemy umieszczać nasz materiał na filtr. W tej oto obręczy tutaj sobie ten materiał będziemy naciągać. Także to jest kluczowa rzecz, bez niej naprawdę nie ruszymy. Drugą bardzo ważną rzeczą są właśnie wymienione na liście rajstopy. To są najzwyklejsze rajstopy, jakieś tam czarne, które posłużą nam właśnie za ten nasz filtr. To jest bardzo dobry materiał, jeżeli właśnie chodzi o filtrowanie tych wszystkich podmuchów, które są wyprowadzane z naszych ust za pomocą właśnie tutaj tego powietrza. I one będą sobie tutaj bardzo fajnie blokowały to. Także ja kupiłem zwykłe czarne rajstopy za 2 zł w sklepie. Kolejną rzeczą jest bardzo giętki drut albo kabel. Ja kupiłem ten kabel w jakimś sklepie budowlanym. Jego zaletą właśnie jest to, że mogę sobie go dowolnie wyginać i on sobie tutaj swój ten kształt zachowuje. Także ja teraz będę mógł sobie ten kabel dopasować idealnie do swojego mikrofonu, czy tam do statywu, jak Wam będzie wygodniej. I później ten kabel będziemy sobie łączyć z tym naszym tamborkiem właśnie w tym miejscu, wspomnianymi tutaj na tej liście opaskami zaciskowymi. I teraz w zależności od tego, jaki drut, jaki kabel sobie kupicie, czy tam gdzieś znajdziecie w garażu, to możecie kupić sobie opaski zaciskowe, takie metalowe, ewentualnie takie zwykłe plastikowe opaski. Ja tutaj już otworzyłem to pudełeczko, żeby Wam wyjąć jedną i pokazać. To jest zwykła taka opaseczka, one też świetnie się sprawują. Po co to wszystko? Chodzi o to, żeby tutaj właśnie nic nie kleić, żeby to cały czas było takie możliwe do wymiany. Jeżeli nam się coś zużyje, drut nam się przegnie i połamie, opaska się urwie, tamborek się połamie, rajstopy się przedziurawią, wszystko to możemy sobie wymienić. Opaskę rozkręcamy albo przecinamy nożyczkami, zakładamy nową, rajstopy wymieniamy i mamy nowiutki pop filtr.
I taki cały zestaw w sumie z tamborkiem i ze wszystkim kosztuje jakieś 20-25 zł, jeżeli się dobrze poszpera. I w sumie zaoszczędzamy jakieś 30-40 zł na pop filtrze, dzięki czemu możemy sobie kupić na przykład lepszy mikrofon albo zainwestować w jakąś fajną grę. I niekoniecznie musimy, jeżeli kupimy sobie pop filtr jakiś w sklepie muzycznym, to one zazwyczaj są po prostu jednoczęściowe, nic tam nie jest wymienne, coś nam się złamie, coś nam się urwie, coś nam się zepsuje, musimy kupować kolejny pop filtr za 50-60 zł, co osobiście uważam za bezsensowne, no ale jeżeli komuś chce się tak bawić w takie kupowanie co jakiś czas filtra, no to jest jego sprawa. Ja tutaj nie mam ochoty czegoś takiego robić, także tutaj postanowiłem zrobić swój pop filtr i poza tym to też taką satysfakcję trochę daje, że nie kupiliśmy sobie wszystkiego na gotowo, tylko troszeczkę tutaj się wysililiśmy, żeby coś tam dołożyć od siebie, że tak powiem, do tych naszych nagrań. Ok, ja teraz sobie będę rozpoczynał to składanie tego wszystkiego. Także tutaj będę robił takie cięcia, po kolei tymi etapami będę sobie szedł i zobaczymy, co z tego wyjdzie na końcu. Także my widzimy się dosłownie za chwilkę. Dobra, moi drodzy, ja już jestem gotowy do przejścia do kolejnego etapu. Pierwsze, co musimy sobie zrobić, to tak jak widzicie na liście, musimy wyciąć odpowiednią ilość naszego materiału. Czyli wyciągamy sobie te rajstopy i ucinamy jedną z, tak jakby z tych nogawek przy samym tutaj udzie, przy samym tym pasie i zostaje nam taka oto skarpetka długa. Następnie będziemy musieli odciąć te palce i odpowiednio przeciąć ten materiał tutaj wzdłuż. Ja zaraz sobie to zrobię i zobaczycie, jak to będzie wyglądać już w tym końcowym etapie. Ok, właśnie udało mi się odciąć tutaj te palce, także mamy tutaj odcięte przy udach, przy palcach i teraz będziemy sobie ciąć tutaj wzdłuż tej jednej krawędzi. Także rozkładamy sobie te rajstopy gdzieś na biurku i tniemy w miarę równo wzdłuż tego materiału. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, moi drodzy, ja tą nogawkę już przeciąłem tutaj wzdłuż, jak widzicie. O. I teraz dzięki temu otrzymałem taki dosyć spory kawałek rajstopowego materiału, że tak powiem. I teraz, jak już sobie go przecięliśmy, możemy złożyć go krótszymi końcami do siebie, czyli w tę stronę. I teraz dzięki temu otrzymaliśmy właśnie taką fajną płachtę materiału.
którą będziemy już sobie właśnie podwójna warstwa, to również jest ważne. I teraz to będziemy mogli sobie elegancko naciągnąć na tą obręcz od naszego tamborka. I tutaj przydałaby się właśnie pomoc drugiej osoby, żeby jedna osoba nam ten materiał rozciągała, a druga, żeby wpasowywała ten materiał tutaj do tej obręczy. Także tutaj ja też poproszę kogoś o pomoc i pokażę Wam już, jaki jest efekt końcowy tej czynności. Tutaj oczywiście przed tym jeszcze proponuję tak troszeczkę ten materiał porozciągać, żeby on sobie tutaj popracował. Nie za dużo, ale troszeczkę i wtedy będzie jeszcze lepiej nasz dźwięk przepływał przez tą rajstopę, a jednocześnie będą blokowane te wszystkie podmuchy powietrza. Także ja biorę się tutaj za umieszczanie tego w tym tamborku i zobaczycie, jak już to wygląda po tej czynności. Ok. Dobra, moi drodzy, mój materiał rajstopowy, że tak powiem, jest już naciągnięty tutaj na tamborek. Wygląda to właśnie w ten sposób, że tutaj ten materiał sobie elegancko przeszedł, a tutaj mamy pozostałości takie po nim. Jeżeli macie jakieś tam doświadczenie w haftowaniu, to właśnie tak to <laughs> będzie wyglądać, że tutaj ten materiał sobie zwisa i normalnie haftując jakąś chusteczkę, to się tego raczej nie obcina. Ale że nam tutaj te kłęby tego materiału są niepotrzebne totalnie, to po prostu sobie jeszcze troszeczkę naciągamy to. Oczywiście tam do wszelkich możliwości materiału dookoła. Później jeszcze konkretnie już sobie możemy tutaj to skręcić, a ten zbędny materiał obcinamy sobie po prostu nożyczkami. Nawet nie musi być tutaj na równo, wystarczy, żeby on był troszeczkę obcięty, bo i tak będziemy mówić do tej strony. A jak widzicie tutaj, jeżeli ten materiał ja sobie podwinę, to to już bardzo fajnie sobie wygląda i nie będzie tego nawet widać, jeżeli tutaj będzie jakiś taki zadarty rancik. Także ja się biorę za obcinanie tego w koło i widzimy się za chwileczkę. Dobra, moi drodzy, ja już poobcinałem tutaj te brzegi, jak widzicie. Wygląda to bardzo ładnie. I teraz, co nam pozostało? To wziąć nasz kabel, czy tam też drut i powyginać go sobie wedle naszego uznania. Czy to chcemy go mieć gdzieś przymocowanego do ściany w ten sposób, czy gdzieś do mikrofonu, czy gdzieś do statywu. To musimy sobie teraz to zaplanować, odpowiednio ten drut poobcinać, poskracać i tak dalej. I później pozostaje nam tylko przymocować ten tamborek tutaj do tego drutu przy pomocy właśnie opasek uciskowych. Ja sobie teraz to wykonam, odpowiednio ten drut powyginam, no i pokażę Wam, jaki będzie efekt końcowy tej czynności.
Dobra, moi drodzy, ja swój pop filtr już przymocowałem do tego druta. Zrobiłem to za pomocą jednej opaski odciskowej plastikowej. Tutaj bardzo fajnie mi się to wszystko zmieściło. I tutaj pozwoliłem sobie to naciągnąć do maksimum możliwości tej opaski. Zaraz sobie to utnę nożyczkami albo kombinerkami. I dzięki temu, że ten kabel, który sobie kupiłem, jest dosyć długi, to mogłem go zakręcić w taką fajną spiralę, która będzie mi służyła za podstawkę. I w ten oto sposób on będzie sobie tutaj bardzo fajnie stał. Ewentualnie mogę go nałożyć na swój mikrofon, ponieważ mój mikrofon to Blue Yeti, także on ma taki dosyć stabilny statyw. Ja mogę sobie pozwolić na to, żeby ten pop filtr tak owinąć dookoła tego statywu i później on będzie mi tutaj elegancko sobie stał naprzeciwko tego mikrofonu, tak jak widzicie. Ten tamborek, który kupiłem, jest dosyć spory, także tutaj będę mógł z wielu kątów mówić do tego mikrofonu i on dalej nie będzie tych wszystkich podmuchów powietrza zbierał. I jak sobie to fajnie postawię, to mogę sobie bez problemu przez to mówić i już nie będzie tych podmuchów powietrza. I teraz wykonamy sobie taki test. Także najbardziej popularnymi wybuchowymi literami, jeżeli chodzi o mikrofony, to jest P i B, ponieważ P, kiedy mówimy, wydmuchujemy powietrze i B to samo. Także teraz będzie test. P, B oraz jeszcze troszeczkę podmucham. Ok, i teraz to wszystko przez filtr. P, B. Nie wiem, czy jest różnica, na pewno jest, ale już sobie to odsłuchamy później. Także ja wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten poradnik, jak stworzyć taki własny domowej roboty pop filtr za niecałe 25 zł, Wam się przyda. No i to było na tyle. Oczywiście polecam subskrypcję mojego kanału oraz wszelkie komentarze oraz ocena filmu są mile widziane. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, to oczywiście pytajcie. Staram się zawsze odpowiadać na wszystkie komentarze, także widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, pa pa.